72. odcinek podcastu Radiogram, badania i raporty oraz Spotify się rozkręca. Radiogram.pl Informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu. Przez 7 dni w tygodniu selekcjonuję dla Ciebie najciekawsze wiadomości, abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał. Chcesz wiedzieć więcej? Zaprasza Marek Rak. A dziś w odcinku będą dwa badania, o których chcę wam opowiedzieć. Będzie o nowych umowach Spotify, będzie o tym, co Apple planuje zmienić w swoim nowej wersji systemu iOS. Będzie o Twitterze, będzie o błędach podcasterów oraz jak im zaradzić. Oraz jak zwykle radiogram poleca. Zapraszam. Zaczniemy od tegorocznego Digital News Report od Reutersa, który został właśnie opublikowany, i znalazły się w nim między innymi dane o podcastingu. Najbardziej zwróciło moją uwagę kilka danych statystycznych. Otóż ilość słuchaczy podcastów w grupach wiekowych tych od najmłodszej do najstarszej jest wprost odwrotna dla radia i dla podcastów. I tak odpowiednio największymi grupami dla podcastów jest to grupa 1824, a dla Radia 55. Natomiast najmniejszymi, tak jak się zapewne spodziewacie, dla podcastów jest to 55, a dla Radia 1824. Wśród 20 badanych krajów regularnie słucha podcastów 31%, a wskaźnik ten wzrósł o 3% w ciągu roku. Ciekawie również wygląda popularność aplikacji. W raporcie pokazano to na przykładzie czterech krajów: Stanów Zjednoczonych, Australii, Wielkiej Brytanii oraz Szwecji. I tutaj wyjątkiem jest Wielka Brytania, gdzie pierwsze miejsce przypadło aplikacji BBC Sounds, która jako jedyna umożliwia słuchanie podcastów, które są produkowane poprzez BBC. A dzieje się tak, ponieważ nadawca ten wycofał swoje podcasty z Apple Podcast i Google Podcast w zeszłym roku. W pozostałych krajach natomiast wskazywano na Spotify jako aplikację pierwszego wyboru dla podcastów. I co ciekawe, dotyczyło to również Stanów, które zawsze wydawały się bastionem dla Apple Podcast. Drugim badaniem, o które chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jest to badanie na zlecenie Viarity, które dotyczyło ilu amerykańskich słuchaczy jest skłonnych zapłacić za słuchanie podcastu. I tutaj, bez względu na grupę wiekową, 20% z nich jest gotowa to zrobić w przeciągu przyszłych 12 miesięcy. Co ciekawe, są to osoby, które nigdy jeszcze nie płaciły za dostęp do podcastów. Kiedy przyjrzymy się znowu bliżej grupom wiekowym, to najbardziej chętna do płacenia jest najmłodsza grupa w przedziale 18-34. Być może, że wynik ten jest powiązany z większą popularnością podcastingu tej grupie wiekowej. A wspominał właśnie o tym wcześniejszy raport od Reutersa. Natomiast 17% badanych, które w przeszłości płaciło już za dostęp do podcastów, w tej grupie 60% płaciło bezpośrednio podcasterom. A robili to albo poprzez ich strony, lub też poprzez serwisy wspierające typu Patreon. Jest to o wiele bardziej popularna metoda niż wszelkiego rodzaju pośrednice czyli aplikacje do słuchania, czy jakiekolwiek inne serwisy. Spotify się rozkręca i podpisuje kolejne dwie umowy związane z podcastami. Pierwszą, o której chcę Wam powiedzieć, jest to umowa z Kim Kardashian. Ma ona współprowadzić podcast, który będzie się skupiał na oczyszczaniu skazanych w procesach sądowych, gdzie głównym dowodem były błędne testy DNA. Drugą umową jest to kontrakt z Warner Bros., który jest właścicielem DC Comics. Otóż Spotify uzyskało prawa do przygotowania podcastów o superbohaterach z tych komiksów. I tutaj takimi głównymi, najbardziej znanymi superbohaterami są Superman, Batman czy też Wonder Woman. Produkcje podcastowe mają nie nawiązywać do żadnych fabuł znanych z wcześniejszych komiksów czy też filmów, a być całkowicie nowymi historiami. Kontrakt jest podobno wieloletni. Dziś na konferencji Apple będzie zaprezentowany nowy iOS wersja numer 14. Podobno przyniesie ona zmiany również w aplikacji Apple Podcast. Ma się w niej podobno pojawić nowa zakładka dla Ciebie. I w tej zakładce algorytm ma przedstawiać propozycje podcastów na bazie naszych preferencji. Dobrze podsumował tę informację Krzysztof Kołacz z iMagazine.pl. I tutaj cytat. Biorąc pod uwagę, jak niewiele do tej pory i przez ostatnie lata wydarzyło się w temacie algorytmów stojących za katalogiem podcastów Apple, nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, aby to miało jakikolwiek sens, na przykład na rynku polskim. I chyba tak najlepiej można podsumować tą informację. Twitter wprowadza wpisy audio. Na razie co prawda dla małej grupy użytkowników i tylko na telefonach z jabłuszkiem, ale jest to bardzo, bardzo ciekawe posunięcie, bo jako pierwszy serwis społecznościowy umożliwiać będzie korzystanie z audio do przekazywania treści. Możliwe będzie publikowanie do 140 sekund nagrania. Co może się wydawać małą ilością e, albo krótkim czasem, ale jak zaznaczają przedstawiciele Twittera, 280 znaków, do których na chwilę obecną limitowane są wpisy tekstowe na Twitterze, nie zawsze wystarcza. A w 140 sekundach audio można zawrzeć o wiele więcej informacji i kontekstu. A wspominam o tym w radiogramie, bo właśnie na Twitterze jestem najbardziej aktywny. I przyznam się, że bardzo kusi mnie możliwość przetestowania tej opcji, którą widzę takie jak. Hmm, takie mini shortcasty z informacjami o podcastingu? Jak dla mnie brzmi to naprawdę interesująco, ale niestety będę musiał jeszcze poczekać, bo jak wspomniałem na początku, użytkownicy Androida nie zasłużyli nawet na testy. Tej funkcji. Jutro, we wtorek, 23 czerwca, Borys Kozielski z Podcasting w Polsce organizuje spotkanie online na platformie Zoom pod tytułem Kto pyta, mniej błądzi. Jak pisze Borys, spotkajmy się, żeby porozmawiać o tym, jak sobie radzić z błędami, jak dowiedzieć się o tym, że popełniamy błąd, co jest błędem, a co nim nie jest oraz jak wyeliminować te najprostsze. Spotkanie zaczyna się o godzinie 20, a link oczywiście znajdziecie w notatkach. A jak jako takie podsumowanie tej informacji, to powiem Wam, że nagrywam ten odcinek już drugi raz, ponieważ za pierwszym razem nie nacisnąłem przycisku nagrywaj. Więc będę jutro na spotkaniu. Zapraszam serdecznie. I jak zwykle radiogram polecam, a w tym tygodniu do poczytania. Brytyjska wytwórnia podcastów Message Heard dzieli się świetnym artykułem o tym, czego się nauczyli w kwestii podcastingu i marketingu. Polecam przeczytać Two Seasons In. Here's what we've learned about podcast marketing. Drugim polecanym jest to artykuł w sekcji Czytelnia na najlepsze polskie podcasty autorstwa Agnieszki Gaczkowskiej, który pokazuje jej spojrzenie na podcasty niszowe. Artykuł nosi tytuł Niszowe podcasty rosną w siłę. A do posłuchania mam dla Was w tym tygodniu dwa odcinki. Pierwszy jest to podcast, gdzie Tomasz Agencki krótko i zwięźle. Analizuje rozgrywkę pomiędzy Trumpem i Twitterem. To, co mi się podoba, to logiczna i merytoryczna analiza tego sporu. I takie podejście do polityki i polityków bardzo lubię i cenię. Tytuł to Trump kontra Twitter. Komu służy ta wojna? Natomiast drugi jest to odcinek, gdzie Marcela i Tomek z podcastu Biznes na Autopilocie. W krótkim, ale treściwym odcinku przyglądają się trzem strategiom dla firm stacjonarnych w świecie online. Tytuł odcinka to trzy pomysły na strategię online dla biznesów stacjonarnych, z którymi namierzą cię nowi klienci. A do oglądania, jeśli korzystasz lub zamierzasz edytować podcasty korzystając z Adobe Audition, to polecam playlistę tutoriali od Mike'a Raseła z Music Radio Creative. Znajdziesz tam 16 filmów dotyczących edycji podcastów, a cała playlista jest pod tytułem Podcasting with Adobe Audition. A podsumowując tą sekcję, to chciałbym Wam powiedzieć, że oba z dzisiejszych podcastów były polecane również w newsletterze Najlepsze Polskie Podcasty. Jeśli szukasz ciekawych polskich podcastów, to polecam się zapisać, a więcej informacji znajdziesz oczywiście na stronie najlepszepolskiepodcasty.pl. Pod adresem radiogram.pl ukośnik 72 znajdziesz odnośniki do wszystkich podcastów, stron i źródeł informacji wykorzystywanych w tym odcinku. Skontaktować się ze mną możesz poprzez sekcję Kontakt na stronie radiogramu, media społecznościowe lub bezpośrednio na e-mail radiogram.pl pisane razem, małpa Za korektą notatek na stronie radiogramu odpowiada Agata Podsiadły. Jeśli jesteś zainteresowany współpracą, to zajrzyj proszę na jej stronę agatapodsiadly.com. Miłego podcastowania dla wszystkich po obu stronach, tych przy słuchawkach i tych przy mikrofonach. Życzę Marek. Do usłyszenia za tydzień.